Co to ma być?
To stek, proszę pana.
Przecież widzę, że to jest stek. Miał być z frytkami, nie?
Pan się chyba pomylił.
Że co zrobiłem? Chcesz coś jeszcze powiedzieć? Zabieraj to. Jakbym chciał bez frytek, to bym chyba powiedział poproszę bez frytek, nie?
Jaki ty jesteś twardy.
Jestem człowiekiem z miasta.
Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną. Zawsze patrzę w oczy, kiedy z kimś rozmawiam. Nigdy nie wykonuję niepotrzebnych ruchów. Wystarczy mi pierwszych 10 słów, 5 pierwszych gestów jakiegokolwiek koleżki i już wiem, że w jego psychice czai się strach. On jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że wkrótce będzie miał pełne portki. A wiesz dlaczego? Dlatego, że jego słaba psychika już wysłała mu maila do naciągającej kupy, że spotkanie jest w spodniach.
To niesamowite.
A, skoczę na chwilę do klopa.